Cześć, witam Was na kanale TEKTURKOWO, z tej strony Dorota i zapraszam do wspólnego tworzenia. Dzisiaj przygotujemy sobie taką oto kartkę, bardzo uniwersalną, z uroczym misiem, która może być na zbliżające się walentynki, bądź po prostu w podziękowaniu dla bliskiej Wam osoby. Przygotowałam sobie kilka elementów. Z naszej nowości mam ten uroczy border w serduszka. Mam też słodkiego misia. Nie mogło zabraknąć zawijasów. Tutaj to są te, tu macie symbole, jakby ktoś chciał sobie zobaczyć. Wianuszki kwiatowe, też tu podaję symbol. Serduszka z pleksji. Kwiatki z foamiranu, które sama wykonałam. Mam też grafiki, które będę wycinać. O, to jest jeszcze serduszko. I mam też takie dwa serduszka. Zacznijmy od przygotowania bazy. Potrzebować będziemy tablicę do bigowania, kość bądź dłutko. Ja mam arkusz papieru A4, który sobie przycięłam tutaj na tej dłuższej części na 20 cm, a tu zostawiłam tak jak jest. I zaczynamy sobie od zbigowania naszej bazy. Bigujemy na 3 cale i potem na 8,5 cala. Bazę mamy zbigowaną, musimy ją teraz sobie zagiąć, złożyć. I nasza baza prezentuje się tak. Tu mamy jedną stronę węższą i zaraz Wam powiem, ile ona ma centymetrów. Tutaj mamy tak 7,5 cm ta klapka, a ta klapka ma 8 cm. I na długości, tak jak wspominałam wcześniej, 20 cm. Docinamy już sobie teraz papiery do oklejenia tej naszej bazy i są one o 5 mm węższe w każdym rozmiarze. Przykleimy sobie teraz, żeby to się nam nie pomieszało. Zaczniemy tutaj od wewnątrz. Kleimy te nasze boki i to pójdzie tutaj.
Ten tutaj pasek 7,5 cm <clears throat> z zewnętrznej strony też przykleimy. Na sam koniec tutaj ten tył. Zajmujemy się panelem głównym, tym 13,5 na 19,5. Na to też sobie przyklejamy arkusz papieru o 5 mm węższy od naszej bazy. Kolejnie będzie on przyklejony do tej klapki i żeby tu nie było białej części, też podkleimy sobie papierem. I tak się prezentuje nasza <clears throat> gotowa i oklejona baza. Pomocą wykrojnika <clears throat> wycięłam sobie taką rameczkę, którą tutaj umieścimy na dystansie. O dystansie to oczywiście nic nie marnujemy. To są nasze pozostałości po tekturkach, które sobie teraz podocinam na odpowiednie szerokości. Chciałam sobie też wykorzystać ten nasz border, ale nie tak może w całości, tylko delikatnie po skosie. I tak patrzę, że chyba go przetnę tutaj. Border przycięty, możemy kleić. Smaruję sobie dłoń. Border przycięty, możemy kleić. Dłoń posmarowałam klejem. Będę sobie tapować. I umieszczę go sobie tutaj tak powyżej. W ten sposób. Teraz już tylko pozostało nam zbudowanie kompozycji. Uszykowałam sobie też serwetkę z wykrojnika, którą podkleiłam podwójnie. I ją sobie też zaraz przykleję.
Już mi wydaje, że nawet chyba jeszcze kawałeczek tekturki tutaj dodam. Tak na tej wysokości. Mam tylko ułożenie naszej kompozycji. Kleimy teraz tę piękną ramkę. Zobaczcie, jak ona jest cudowna. Z tymi kwiatuszkami. Podkleiłam sobie też na kosteczki dystansowe. Delikatnie nanoszę kleju. I będę chciała to umieścić o tutaj. Coś takiego. Tutaj też dodamy kwiaty. Głównym elementem będzie ten uroczy miś z serduszkiem, którego też podkleję sobie na dystansie. Dystans zrobiony z resztek po tekturkach. I dodam chyba jeszcze jeden dystans. Ojej. Na tę chwilę mamy coś takiego. I tak otwierano niestandardowo, czyli w tą stronę.
Bardzo dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że kartka Wam się spodobała. Schemat kartki wykorzystacie. No i oczywiście zapraszam do sklepu i napiszcie proszę w komentarzach, na jaką okazję byście tę kartkę podarowali. Cześć!